Zostaniesz w domu podczas naszej rodzinnej wycieczki, ponieważ nie jest przyjemnie, gdy w pobliżu są osoby postronne. Jeśli chodzi o pamiątki, to jeśli będę pamiętać, to chyba mogłabym ci coś przywieźć. W słuchawce odezwał się triumfujący głos mojej teściowej. Miałam pojechać na tę wycieczkę z teściami i mężem. A jednak byłam tutaj, pozostawiona sama sobie. Odkąd się pobraliśmy, moja teściowa, która uwielbia swojego syna, nigdy nie pozwala sobie na dzień bez złośliwej uwagi lub dokuczania mi. Zostań w domu. To będzie problem. Słysząc moją odpowiedź, teściowa roześmiała się, jakby kpiąc ze mnie. Czy to problem? Biedna ty. Potraktuj to jako karę za to, że nie posłuchałaś mojej rady. Linia telefoniczna nagle się urwała. Problem? Nie ja, ale wy, prawda? Mam na imię Jessica, 30-letnia pracująca gospodyni domowa. Zajmuję się domem i pracuję na pół etatu w lokalnym supermarkecie. Minęły 3 lata, odkąd poślubiłam mojego męża, Mike'a. Mike był współpracownikiem w firmie, w której pracowałam. Chociaż należymy do różnych działów, pracowaliśmy na tym samym piętrze i często rozmawialiśmy, jeszcze zanim zaczęliśmy się spotykać. To, co nas zbliżyło, to impreza na zakończenie roku w biurze. Na tym międzydziałowym spotkaniu przypadkiem usiadłam obok Mike'a. Byliśmy już blisko, więc nasza rozmowa jak zwykle zwolniła. W pewnym momencie Mike wymówił się, by pójść do łazienki, a ja zostałem, słuchając ożywionej rozmowy grupy obok nas. Wtedy zaczął mi przeszkadzać pijany szef z innego działu, uporczywie namawiając mnie, bym wypił więcej. Nie wiedząc, jak zareagować, ponieważ był to szef, z którym rzadko miałem do czynienia, Mike wrócił z łazienki w samą porę. Spojrzał na mnie i na szefa, po czym spokojnie położył ręce na ramionach szefa i zaprowadził go do innego stolika. Po chwili Mike wrócił do naszego stolika sam i zapytał mnie, ten facet naprawdę nie radzi sobie z alkoholem, prawda? Wszystko w porządku. Wtedy zaczęłam postrzegać Mike'a w innym świetle i jako pierwsza wyznałam mu swoje uczucia, co doprowadziło do naszego związku. Nasz związek rozwijał się płynnie i pobraliśmy się 3 lata temu. Chociaż nie mamy jeszcze dzieci, nasz związek jako małżeństwo jest solidny. Pomimo spełnienia w naszym życiu małżeńskim, jest jedna kwestia, która mnie niepokoi. Chodzi o moją teściową, z którą mieszkamy.
Obecnie Mike i ja mieszkamy w domu jego rodziców. Kiedy pobraliśmy się po raz pierwszy, mieszkaliśmy w mieszkaniu, ale w sąsiednim lokalu wybuchł pożar, a nasze mieszkanie również zostało zalane przez wodę użytą do gaszenia pożaru. Nie mieliśmy wyboru i musieliśmy się ewakuować, ponieważ mieszkanie nie nadawało się do zamieszkania. Nie wiedzieliśmy, dokąd się udać na czas naprawy mieszkania, gdy mama Mike'a zaproponowała, może zatrzymacie się u nas. Przyjęliśmy jej propozycję i zdecydowaliśmy się zamieszkać z rodzicami Mike'a. Byliśmy wtedy wdzięczni za ich ofertę. Problem zaczął się, gdy się wprowadziliśmy. Chociaż wcześniej zdarzało jej się rzucać złośliwe komentarze, akceptowałem je z powodu jej głębokiej miłości do Mike'a. Jednak po tym, jak zaczęliśmy mieszkać razem, intensywność jej dokuczania wzrosła. Na przykład w pewien weekend. Zdarzyło się to, gdy po zakończeniu wszystkich prac domowych delektowałem się filiżanką kawy w salonie. Moja teściowa, która była poza domem, wróciła do domu i natychmiast zaczęła krzątać się po domu. Potem podeszła do mnie i powiedziała: Jessica, twoje sprzątanie jest zbyt niechlujne. Musisz poświęcić na to więcej czasu i okazać wdzięczność swojemu ciężko pracującemu mężowi. Jako jego żona masz obowiązek go wspierać. Nie mogę uwierzyć, że nie jesteś w stanie zrobić nawet tyle. Zawodzisz jako żona. Jeśli jesteś nieszczęśliwa, odejdź. W tej chwili. Szczerze mówiąc, pomyślałam, że znowu to samo. Niemal codziennie powtarzano mi to samo. W końcu jedynym powodem, dla którego pozwoliła nam razem mieszkać, było to, że chciała znowu żyć ze swoim synem Mikiem, a moja obecność jako żony jest dla niej prawdopodobnie niczym więcej niż irytacją. Mamo, proszę, nie bądź taka surowa dla Jesiki. Cóż, jest trochę prawdy w tym, co mówisz. Nawet jeśli pracuję na pół etatu, ociąganie się z pracami domowymi nie jest dobre. Częściej niż nie, Mike ma tendencję do stawania po stronie swojej matki. Chociaż docenianie jego biologicznej matki nie jest złe, czasami chciałabym, żeby stanął po mojej stronie, swojej żony. W rzeczywistości nie mam zamiaru zaniedbywać obowiązków domowych. Pomimo pracy przez 4 dni w tygodniu, nawet przez krótki czas, nigdy nie zaniedbałam swoich obowiązków związanych z prowadzeniem domu dla naszej czteroosobowej rodziny. Jest tak nawet wtedy, gdy nie czuję się najlepiej. Z drugiej strony, moja teściowa, choć jest gospodynią domową, prawie każdego dnia bawi się poza domem. Odkąd zaczęliśmy mieszkać razem, nigdy nie widziałem, by wykonywała jakiekolwiek prace domowe.
Biorąc jednak pod uwagę, że mieszkamy pod jej dachem, nie mogę otwarcie narzekać. W tym niezręcznym otoczeniu zachowałem cierpliwość. Pewnego dnia wydarzyło się coś niezwykłego. Mike zasugerował, że powinniśmy wybrać się na wycieczkę, tylko we dwoje. Może pojedziemy do spa w przyszłym miesiącu. Sezon się skończył i muszę wziąć urlop. Jeśli mam zrobić sobie przerwę, pomyślałem, że byłoby miło gdzieś się zrelaksować. Spa, CO. Brzmi świetnie. Nie poprosiłem jeszcze o żadne zmiany w pracy na przyszły miesiąc. Mogę więc wziąć wolne. Po przedyskutowaniu różnych spraw zdecydowaliśmy się na dwudniowy wyjazd do spa w połowie przyszłego miesiąca. Ponieważ planujemy wyjazd w dzień powszedni, prawdopodobnie będziemy mogli spędzić czas spokojnie i bez pośpiechu. Byłam bardzo podekscytowana i nie mogłam się powstrzymać. Kiedy tylko miałam czas, zbierałam informacje na temat celu naszej podróży. I właśnie wtedy, gdy pomyślałam, że powinniśmy zacząć rezerwować nasz pobyt, moja teściowa zaczęła mówić coś oburzającego. Jessica, słyszałam, że wybierasz się na wycieczkę z Mikiem. Dlaczego mi nie powiedziałaś? A, cóż. Szczerze mówiąc, bałam się, że powie coś w stylu, że zamierzam, jeśli się dowie. Ale nie mogłem tego powiedzieć, więc kiedy szukałem słów, moja teściowa westchnęła z irytacją. Potem powiedziała dokładnie to, czego się obawiałam. W przyszłym miesiącu przypada rocznica ślubu mojego męża i mnie. Chciałabym to uczcić rodzinną wycieczką. Myślę, że luksusowy hotel byłby fajny. Jak dziecko, moja teściowa zaczęła się złościć, że chce jechać. Oczywiście wcale nie chcę jechać na wycieczkę z teściową. Ale tym razem Mike i ja chcieliśmy pojechać sami. Może następnym razem pojedziemy razem? Starałam się być jak najbardziej przychylna w mojej odpowiedzi. Ale moja teściowa nie chciała się wycofać. To nie to samo, jeśli nie tym razem. To nasza rocznica. W takim razie powinna po prostu pójść z mężem. Właśnie gdy miałam to powiedzieć, Mike wrócił z pracy. Mike, witaj w domu. Właśnie rozmawiałem z Jesicą o wycieczce. Nie mogę się doczekać. Moja teściowa, już podekscytowana wyjazdem, zaczęła wyrażać swoje życzenia. Mike zdawał się z nią zgadzać. Zastanawiałam się, kto wyciągnął kota z worka na temat wyjazdu, ale zważywszy na to, jak się sprawy miały, to prawdopodobnie Mike powiedział o tym mojej teściowej. Zauważywszy moje spojrzenie, Mike wyglądał trochę nieswojo. Mama naprawdę nie może się doczekać, więc odłóżmy naszą wycieczkę na inny czas. Będzie jeszcze fajniej, jeśli pojedziemy wszyscy razem.
Ze sposobu, w jaki Mike mówił, wyglądało na to, że już zdecydował, że wszyscy jedziemy na wycieczkę. Potem dołączył mój teść, mówiąc, wakacje, co? Brzmi jak dobra zabawa. Dzięki temu nie mogłem odmówić wyjazdu z naszą czwórką. W porządku, następnym razem pojedziemy tylko we dwójkę, obiecuję. Chociaż niechętnie zgodziłam się, a Mike spojrzał na mnie z ulgą. Nie byłam do końca zadowolona. Ale w tym momencie nic nie mogłam na to poradzić. Postanowiłam, że przynajmniej to ja będę wybierać miejsca, które chcemy odwiedzić i lokalne potrawy, które chcemy zjeść. Wzięłam więc na siebie zadanie zarezerwowania wszystkich hoteli i zaplanowania harmonogramu zwiedzania. Moja teściowa nie lubi takich przygotowań, więc moje sugestie przeszły bez echa. Potem nadszedł dzień wyjazdu. Dzień wcześniej spakowałem do walizki wszystkie rzeczy, takie jak ubrania, więc plan był taki, że wstanę godzinę przed wyjazdem, zjem spokojnie śniadanie i wyjdę z domu. Obudziłem się na dźwięk budzika i rozciągnąłem się na miejscu. Mike. Wtedy zdałem sobie sprawę, że Mike'a, który powinien spać obok mnie, nie było. Myśląc, że może już wstał i zaczął się szykować, udałem się do salonu. Ale Mike'a nie było w salonie. Nie było go też w łazience, kuchni ani przy drzwiach wejściowych. Nawet teściowej i teścia nigdzie nie było. Czy to możliwe? Czując, że tonę, wybrałem telefon komórkowy Mike'a. Ale połączenie nie zostało nawiązane. Kiedy zadzwoniłam do teściowej, natychmiast odebrała. Och, Jessica, kochanie. Co się stało? Mike nie może teraz odebrać, bo prowadzi. Gdzie u licha jest teraz wasza trójka? Kiedy o to zapytałam, moja teściowa odpowiedziała z nonszalancją. Czy to nie oczywiste? Jesteśmy na rodzinnych wakacjach. Nie możemy cieszyć się rodzinnymi wakacjami z kimś z zewnątrz, więc musisz zostać w domu. Jeśli będziemy pamiętać, może nawet kupimy ci jakąś pamiątkę. Przez telefon słyszałem triumfujący głos mojej teściowej. Zostać w domu. To będzie problem. Na moje słowa teściowa zaśmiała się pogardliwie. Czy to problem? Biedactwo. Potraktuj to jako karę za niesłuchanie moich rad. Po tych słowach gwałtownie odłożyła słuchawkę. Zakryłam twarz obiema rękami i wzruszyłam ramionami. Ale z moich ust nie wydobył się szloch, lecz serdeczny śmiech. Lepiej, żeby cieszyli się podróżą. Jestem pewna, że będą żałować.
Że mnie zostawili. Szybko otworzyłem stronę rezerwacji hoteli. Zarezerwowałem elegancki hotel w miejscu turystycznym, które mieliśmy dziś odwiedzić. Zrobiłem też rezerwację w restauracji, gdzie mogłem zjeść pyszną kolację. Oczywiście tylko dla jednej osoby. Następnie, po szybkim ubraniu się i nałożeniu makijażu, zjadłam śniadanie. W porządku, czas na zabawę. Wzięłam swój bagaż i wskoczyłam do pociągu. Odkąd zadałam sobie trud zbadania różnych miejsc turystycznych, chciałam pojechać na wakacje. Z tym pragnieniem wyruszyłem na samotną wycieczkę. To mały ośrodek turystyczny, więc mogę natknąć się na Majka i teściów, ale nie przeszkadza mi to. W końcu to oni są winni. Kiedy o tym myślałem, pociąg w końcu dotarł do celu. Od tego momentu zapomnę o teściowej i Mike'u i będę cieszyć się pełnią życia. Mając to na uwadze, weszłam do osobliwego butiku, który zauważyłam. Wypiłam herbatę w modnej kawiarni i rozmawiałam z mieszkańcami, całkowicie ciesząc się moją podróżą. A gdy dzień zamienił się w noc, w końcu nadszedł czas, aby się zameldować. Hotel, który zarezerwowałem, był jednym z najlepszych luksusowych hoteli w tej okolicy. Pomyślałem, że muszę zrobić coś tak drastycznego, aby się odświeżyć. Gdy przechodziłem przez automatyczne drzwi hotelowe, kierując się w stronę stanowiska odprawy, usłyszałem głośny kobiecy głos. Dlaczego nie możemy tu zostać? Jesteśmy gotowi zapłacić. Przyglądając się bliżej, to moja teściowa wywołała zamieszanie. Oczywiście nie mogliby zostać, ponieważ nie był to hotel, który zarezerwowałem dla naszej czwórki. Obserwując z bezpiecznej odległości, zauważyłam, że Mike zauważył mnie, krzycząc: hej! Jessica! Co się dzieje? Nie mogliśmy zatrzymać się w hotelu, który zarezerwowałaś, więc musieliśmy znaleźć inny hotel, który jest pełny, powiedział agresywnie, podchodząc do mnie. Moja teściowa zrobiła to samo, a jej twarz poczerwieniała ze złości. Cóż, można się było tego spodziewać. W końcu nie oddadzą kluczy, jeśli osoba, która dokonała rezerwacji, nie będzie obecna, to środek bezpieczeństwa. Ostrzegałem cię, prawda? W tym momencie zdawali się w końcu zdać sobie sprawę ze swojej głupoty, wymieniając spojrzenia z całkowitym niedowierzaniem. W momencie, gdy mieli zamiar wywołać więcej zamieszania, kilku pracowników hotelu rzuciło się w ich stronę. Widok mojej teściowej delikatnie, ale stanowczo wyprowadzanej z hotelu był dość komiczny. Pamiętaj o tym. Zatrzymamy się w miejscu o wiele bardziej luksusowym niż ten hotel. Czując pewną ulgę, postanowiłem zameldować się w hotelu, zostawiając moją mniej zakwaterowaną teściową i Mike'a za sobą.
Po zakończeniu procesu zameldowania zostałem odprowadzony do mojego pokoju. Dzięki czystemu wystrojowi i luksusowemu wnętrzu czułam się jak we śnie. Po odłożeniu bagażu postanowiłem zwiedzić hotel. Po chwili spacerowania po hotelu wróciłem do lobby odpraw. Goście wciąż przychodzili. Usiadłem na sofie w holu i przez chwilę byłem rozkojarzony, gdy obok mnie usiadła para młodych kobiet. Były podekscytowane, wymieniały się wrażeniami na temat hotelu. Zaczęły rozmawiać o czymś interesującym. Hej, wiesz? Chodzi o hotel niedaleko dworca. Krąży o nim bardzo zła plotka. Podobno w pokoju na drugim piętrze można usłyszeć halucynacje i wszystkie rzeczy zostają skradzione. Nie tylko to, ale wydaje się, że był nawet przypadek, w którym ktoś zginął. Do dziś nie wiadomo, kto jest za to odpowiedzialny. Mamy szczęście, że tu zostaliśmy, prawda? Czy to prawda? Ale dlaczego nikt nie został aresztowany? W takim przypadku zadzwoniłbyś na policję, prawda? Krążą plotki, że pracownicy hotelu też w tym siedzą. Ale straszne. Co za niebezpieczna historia. Gdy mimochodem spojrzałem na zegarek, zbliżał się czas mojej rezerwacji na kolację. Wstałem w pośpiechu i popędziłem do restauracji. Jestem taka zadowolona. Po kolacji wróciłem do hotelu. Wziąłem kąpiel, przebrałem się w piżamę i oglądałem telewizję. Gdy mój smartfon powiadomił mnie o połączeniu przychodzącym. Znaleźliśmy hotel, w którym możemy się zatrzymać. Jest bardzo wygodny. Szkoda, że nie możesz zostać z nami. Cóż, będziemy cieszyć się nim dwa razy bardziej dla ciebie, więc nie martw się. To było od mojej wesołej teściowej. Czyżby? Masz szczęście, że udało ci się znaleźć nocleg w tak krótkim czasie. Kiedy odpowiedziałam nonszalancko, teściowa kontynuowała. Prawda? Jest cicho i łatwo spędzić czas, ponieważ prawie nie ma innych gości. Jest blisko miejsca turystycznego i jest to piękny hotel. Zastanawiam się, dlaczego tak jest. Wtedy zdałem sobie sprawę. Czy to może być hotel w pobliżu dworca? No właśnie. A co z nim? Przypomniałem sobie historię o hotelu o złej reputacji, którą usłyszałem w hotelowym lobby, zanim poszedłem na kolację. Myślę, że powinieneś uciekać. Niekoniecznie wierzyłam, że plotka jest prawdziwa, ale gdzie dym, tam ogień. Ale moja teściowa wyśmiała to, co powiedziałem. Zazdrościsz nam, że mieszkamy w dobrym miejscu? No to żałuj. Pa. I znowu teściowa jednostronnie odłożyła słuchawkę.
Nie miałam ochoty do niej oddzwaniać. Dałam radę i spełniłam swój obowiązek. Wyłączyłem smartfona. Nie chciałem, aby mój czas relaksu był dłużej zakłócany. Potem spędziłem spokojny czas i zapadłem w wygodny sen. Następnego dnia, po wymeldowaniu się z hotelu, odwiedziłem miejsca turystyczne, do których nie mogłem pojechać poprzedniego dnia i dotarłem do domu, gdy zachodziło słońce. Przez okna domu sączyło się światło. Wyglądało na to, że cała trójka wróciła już do domu. Jestem w domu. Celowo ogłosiłem swój powrót swoim zwykłym tonem. Kiedy otworzyłem drzwi do salonu, cała trójka od razu zaczęła robić zamieszanie. Ja, zaskoczony, zdołałem uspokoić całą trójkę. Wtedy moja teściowa zaczęła opowiadać o incydencie, który wydarzył się zeszłej nocy. Po tym, jak cała trójka poszła spać, wydawało się, że słychać szelest. Następnie moja teściowa zgłosiła, że słyszała odgłosy kogoś wchodzącego do pokoju. Sparaliżowana strachem, cicho pozostała w łóżku, a intruz zdawał się błąkać po pokoju przez około 10 minut, po czym cicho wyszedł. Czując ulgę, moja teściowa zasnęła z powrotem, by obudzić się następnego ranka i odkryć, że wszystkie ich rzeczy, w tym portfele i smartfony, które miały znajdować się na biurku, zniknęły. Wszystko, co pozostało, to saszetka na monety i uchwyt na klucze, które Mike włożył do wewnętrznej kieszeni kurtki. W panice poinformowali personel hotelowy tylko po to, by powiedziano im, proszę przynajmniej zapłacić za pokój i nawet nie wezwali policji. Zmartwione trio wykorzystało monety, które miał Mike, aby zadzwonić z publicznego telefonu do krewnego mieszkającego w pobliżu, prosząc o pomoc. Krewny szybko się zjawił. Pokrył opłaty hotelowe i jakoś sprowadził ich z powrotem do domu. Powiedzieli, że wkrótce pójdą na policję, aby zgłosić incydent i wtedy ich złość zwróciła się w moją stronę. Gdybyś tylko powiedział nam poważniej, żebyśmy uciekali. Nie znaleźlibyśmy się w takiej sytuacji. To prawda. Ponosisz pewną odpowiedzialność za ten incydent, Jessica. Co zamierzasz z tym zrobić? Ale gdyby moi teściowie nie zostawili mnie na wycieczce, to w ogóle by do tego nie doszło. Kiedy wyraziłam to szczerze, Mike podniósł głos. Zamknij się. Jesteś tylko żoną. Nie bądź bezczelna. Rozwodzimy się. Nie mogę cię dłużej znosić. Byłem zbyt oszołomiony, by cokolwiek powiedzieć. W milczeniu poszłam do naszej sypialni, wyciągnęłam coś z szafki i wróciłam do salonu, żeby pokazać to Mike'owi. Rozwód. Dla mnie w porządku.
Nie potrzebuję męża, który nie będzie chronił znęcającej się nad nim żony. Twarz Mike'a pobladła. Przyniosłam papiery rozwodowe, o których przygotowanie poprosiłam prawnika. Przygotowywałam się na to, że ten dzień może nadejść. Być może nie spodziewając się, że się zgodzę, Mike się speszył. Co? Nie, może powinniśmy to jeszcze przemyśleć. Ale wtedy teściowa skorzystała z okazji, by zacząć naciskać na Mike'a w sprawie rozwodu. Powinieneś teraz pozbyć się takiej okropnej żony. Twoja mama znajdzie ci kogoś nowego. Nie mogąc sprzeciwić się matce, Mike ostatecznie zgodził się na rozwód. W takim razie do widzenia. Proszę, ciesz się życiem ze swoją ukochaną rodziną. Zignorowałam załamanego Mike'a i wyszłam z domu. Później, za pośrednictwem mojego prawnika, złożyłam papiery rozwodowe i rozwód został pomyślnie sfinalizowany. Kilka razy później Mike żałośnie błagał mnie o powrót do siebie, ale oczywiście zignorowałem je wszystkie. Od teraz będę chronił Jesicę, powiedział, ale było już za późno. Z drugiej strony teściowa, której udało się pozbyć upierdliwego mnie, przez chwilę wydawała się być w dobrym nastroju, ale nie trwało to długo. Wieść o rozwodzie i zakończeniu ich wspólnego życia rozeszła się po okolicy, a kochający plotki ludzie wywnioskowali, że to ona mnie nękała, obnażając swój paskudny charakter. Zaczęła być wytykana palcami przez ludzi wokół niej i wydawało się, że znalezienie nowej żony dla Mike'a nie jest już priorytetem. Wróciłem do rodzinnego miasta i udało mi się znaleźć nową pracę dzięki znajomościom. Na razie mam dość małżeństwa. Myślę, że przez jakiś czas będę cieszyć się byciem singlem.